Czy sztuczna inteligencja wygra z Tobą w brydża? Witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Niesztuczna Inteligencja. Ja jestem Magda i dzisiaj chciałabym się z Wami zastanowić, czy sztuczna inteligencja pokona Cię w brydża. Generalnie tak, ale niekoniecznie. Zapraszam do dzisiejszego odcinka. Firma N U K A I stworzyła, wytworzyła sztuczną inteligencję o nazwie N U K, która w ostatnim czasie, pod koniec marca, rozegrała razem z mistrzami świata turniej w brydża. Turniej ten polegał na tym, iż były wykonywane rozgrywki i sztuczna inteligencja, jak również ludzie, grali e, równocześnie przeciwko botom e, brydżowym, robotom brydżowym. I startując z tym samym zestawem kart, sztuczna inteligencja N U K wygrała sześćdziesiąt siedem z osiemdziesięciu rozgrywek, generalnie osiągając wyniki dużo lepsze niż ludzie. Czyli praktycznie rzecz biorąc, można powiedzieć, że sztuczna inteligencja pokonała mistrzów świata. Tych mistrzów świata było ośmiu. Natomiast generalnie, no pierwsze co się rzuca tutaj w oczy, to fakt, iż sztuczna inteligencja grała przeciwko robotom. No i ludzie grali przeciwko robotom, więc nie był to taki pojedynek sztuczna inteligencja versus człowiek. Z drugiej strony, no właśnie było to w takiej formule, formule, że było kilkadziesiąt meczy, które rozgrywali równocześnie z tym samym zestawem kart. To, co jeszcze trzeba tu zauważyć, niestety na niekorzyść sztucznej inteligencji w tym momencie, partie te były rozgrywane bez licytacji. Licytacja jest to taka e, część w brydżu, w której gracze informują, czy i w, w jakiej wysokości są w stanie wygrać daną rozgrywkę, oczywiście nie informując e, o swoich kartach przeciwników. I w przypadku normalnej gry wymagana jest tutaj współpraca, bo bez tej współpracy de facto mamy proces losowy, który można wygrać praktycznie przypadkiem. No i w tym momencie, kiedy ta sztuczna inteligencja i ci ludzie grali przeciwko botom, no to tej współpracy nie było. Więc pytanie, co by się stało, gdyby ta sztuczna inteligencja grała właśnie przeciwko mm, ludziom i grała właśnie z tą, yy, z tą licytacją, tak? Ponieważ czy taka sztuczna inteligencja potrafiłaby tutaj yy, nam ładnie współpracować? Czy w ogóle wiedziałaby, jak do tego podejść? To są pytania, na które jeszcze nie mamy odpowiedzi. Być może je dostaniemy wkrótce. Natomiast to, co jest plusem mm, dla sztucznej inteligencji, czymś takim wyzwaniem, to fakt, iż w brydżu Generalnie widzimy tylko swoje karty, czyli sztuczna inteligencja widziała tylko swoje karty, natomiast nie widziała pozostałych siedemdziesięciu procent kart, które były użyte w grze. I jest to różnica w stosunku do takich gier jak szachy czy jak Go, o których też generalnie było jakiś czas temu głośno, gdzie sztuczna inteligencja pokonała mistrza szachowego, sztuczna inteligencja pokonała mistrza świata w Go, gdzie Go jest właśnie tą grą, która jest uważana za taką najtrudniejszą z tych logicznych gier. Natomiast w przypadku szachów, jak i Go, generalnie widzimy na planszy wszystkie pionki, tak? I dzięki temu, że widzimy wszystkie pionki, widzimy swoje, widzimy przeciwnika, możemy zaplanować swoje ruchy, możemy przewidzieć, jak yy, nasz przeciwnik się poruszy. Kiedyś spotkałam się właśnie z takim ciekawym stwierdzeniem, że w sumie to arcymistrz szachowy to jest osoba, która po prostu grała, przegrywała, wygrywała, wykonywała rozgrywki bardzo, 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 bardzo dużej ilości meczów szachowych i ona po prostu ma w głowie wszystkie plansze po kolei, które może być, tak? Czyli jeżeli taka osoba planuje sobie ruchy w przód, to po prostu kiedyś już je wykonywała, pamięta, yy, zna strategię na pamięć i tak dalej. Yy, I właśnie kiedy mamy yy, taką sztuczną inteligencję grającą w szachy, czy sztuczną inteligencję grającą w Go, to ich proces nauki polegał na tym, że było im właśnie pokazywane bardzo dużo kolejnych partii szachowych, później te sztuczne inteligencje grały między sobą, żeby mieć jeszcze kolejny, kolejną możliwość rywalizacji, kolejne, kolejną możliwość wykonywania ruchów, testowania ich i sprawdzania. Natomiast w przypadku tego brydża najpierw naukowcy dali do tej sztucznej inteligencji reguły. Jeżeli zastanawiacie się, w jaki sposób to jest możliwe, otóż jest coś takiego jak systemy regułowe, czyli mamy reguły, czyli mamy if, else, to wtedy coś tam, jeżeli jakiś warunek, to coś tam. I w ten sposób możemy właśnie przekazać tą wiedzę ekspercką, w tym przypadku przekazać reguły gry w brydża, zasady sztucznej inteligencji. Następnie sztuczna inteligencja nóg rozgrywała między sobą kolejne partie, tak żeby właśnie doskonalić te rzeczy. I takie połączenie, i, i właśnie to jest takim, taką hybrydą, takim połączeniem systemów regułowych i deep learningu i sieci neuronowych. Więc generalnie jest to bardzo ciekawe, bo można powiedzieć, że kiedy sztuczna inteligencja w ogóle raczkowała, kiedy, kiedy ta dziedzina raczkowała, no to takimi jej podwalinami są właśnie systemy regułowe, gdzie bierzemy sobie pana eksperta albo panią ekspert i pytamy się, co ona wie, następnie to, te reguły y, zapisujemy właśnie w jakimś systemie. Potem wyszła, można powiedzieć, bardziej sztuczna inteligencja, machine learning, sieci neuronowe, gdzie te reguły są odkrywane, natomiast tutaj właśnie mamy połączenie, czyli systemy regułowe i deep learning. Więc generalnie, czy sztuczna inteligencja wygra z Tobą w brydża? W sumie to tak, ponieważ pokonała arcymistrzów szachowych, ale z drugiej strony to niekoniecznie, bo pokonała go, yy, pokonało tych arcymistrzów, grając yy, kilkadziesiąt partii i sumarycznie po prostu wy-, wygrywając więcej yy, rozgrywek. Więc tak, ale nie. Dajcie proszę znać w komentarzu, co Wy myślicie o sztucznej inteligencji, która pokonuje kolejnych arcymistrzów. Jakie są gry, w których myślicie, że sztuczna inteligencja wkró-, wkrótce nas po raz kolejny pokona? I czy Waszym zdaniem taka wygrana przeciwko botom w takiej niepełnej rozgrywce może być zaliczona do takiej stuprocentowej wygranej w brydżach? No właśnie, czy brydż należy już do sztucznej inteligencji? Nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji. No i widzimy się za tydzień.